Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' i powiedzcie mi, czy graliście kiedyś w coś takiego jak Angry Birds, czyli generalnie wiecie, wściekłe ptaki. No na pewno graliście, bo wydaje mi się, że każdy, nawet jeżeli nie grał, to miał z tym styczność. No i dzisiaj będziemy walczyli sobie na tą zieloną świnkę, którą zawsze spychało się z tych platform. Dokładnie, dzisiaj w zemście przyjdzie do nas świnka i będzie chciała z nami zaśpiewać. Zobaczcie, jak to wygląda. Generalnie mamy tutaj wszystko pozmieniane i jak wygląda sama świnka? Proszę bardzo, właśnie w ten sposób taka kuleczka z mikrofonem, czyli wszystko się zgadza, jak to było w Angry Birds. No i generalnie, jeżeli wam się filmik spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę, suba, jeżeli nie subujecie, no i komentarzyk, bo za komentarze przypinam serduszka. No i już nie przedłużając, zaczynamy sobie tydzień świnki i generalnie mamy tutaj week świński nos. Zobaczmy, jak będzie to wyglądało. Mamy trzy piosenki, no i widziałem, że ten mod, ta gierka właśnie podbija. Co jest? Aha, przy... przykulał się tutaj. Zrzucili go pewnie. Siema, świnka. Ale dobre. Hech. <laughs> Bip. Okej, nie, nie wiedzą, o co chodzi, ale dobra. Jakby nie wiemy... Tak się dogadaliśmy, że i tak pośpiewamy. Dobra, słuchamy naszej świnki. Dobre to jest. W sensie już się dobrze zaczyna i tym mikrofonem jak tam rzuca. Ma też swoją widownię, zobaczcie ile to... Co jest? Się wystraszyłem tego. Jakiś ptak tam przeleciał chyba. Tak, rzeczywiście. Hej, muszę się skupić, bo ciężko trafić te takie przedłużane. Ale fajna muzyczka. Widać od razu, że z tych, z Angry Birdsów. A tam jakaś mapka? Ale powiem wam szczerze, że nie lubię takich przedłużanych strzałek. Serio, to jest dla mnie najcięższe. Już wolę jak zasuwa pełno strzałek, ale te przedłużane to jest moja bolączka, serio. Cake Race. Zobaczmy dalej. Jak ona fajnie sobie skacze, patrzcie. Hop, hop. <laughs> Nie mogę. Dobry modzik, serio. On podbija scenę modów w tym momencie. Wow. Był świński śmiech. <laughs> Lecimy. Tutaj już będzie ciężej. Zobaczcie, co ona robi.
No i to już wolę takie coś, taki speed. Się śmieję, jeszcze te latające ptaki, idealne to jest, serio. Bardzo fajnie zrobione. No i co się dziwić, że ludzie w to grają, jak to nostalgia w sumie jest. Trochę czasu już to istnieje. Dobra. Znaczy gierka dość dawno powstała, o to mi chodzi. Wow, to było trudne, w sensie jeszcze mi gierkę zacięło. Prawie bym to zepsuł. Mamy. Tak, chyba się zakumplujemy, zielona świnko, serio. <laughs> Podoba mi się twoje granie. Oj, ten moment jest najlepszy. Ej, serio, śmiało można powiedzieć, że to jeden z lepszych modów. No i ostatnia piosenka przed nami. W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy graliście w Angry Birds, czy, czy to była taka wasza gra, że, że serio graliście dość często? Ja nie tak dużo, ale jednak grałem. Najwięcej to mój brat grał. Tak, bo mam młodszego brata. Skibop, bibap, bep, <laughs> bop, bip. Tak, e, nagadałem się. Oink, a tutaj chrumknięcie słyszymy bab, ba, babad. Oczka zrobił. Bad pig, zła świnka. I smutna taka, co jest? O co chodzi w tej rozmowie w ogóle? W sensie boyfriend i świnia, to dogadanie się ich jest komiczne, serio. Dobra, lecimy. Tak, nasza Green Pig daje tutaj czadu. Wow, ale zgłupiałem. Ta sekwencja była trudna, serio. Dobra, teraz to, teraz to jest trudno. Tu, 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 tu. Dobra, no i teraz nie zmisowałem już, ale oj, co tutaj się dzieje? Ała. <laughs> Okej, słaby jestem w tą świnkę. Masakra. Nie czuję w ogóle tych strzałek od niej.
Serio ma trudne to. Albo się nie mogę skupić, nie wiem, o co chodzi. O, tego nienawidzę. <laughs> Jejku, co jest? Jak pokonać Mereza? Dajcie mu naprzeciwko świnkę z Angry Birds. Pokona go tako. dwadzieścia dziewięć misów i prawie dziewięćdziesiąt procent. Nie ma aż tak źle, ale rzeczywiście dała mi, kurczę, w kość. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się tak trudnej trzeciej piosenki. Może ona nie była jakaś, wiecie, taka do spamowania, ale trzeba się wyuczyć tych ruchów. Serio, nie ma łatwo. Także bardzo dobry meczyk, świnko, dzięki za zagranie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Taki powrót do dzieciństwa, można powiedzieć troszkę. Do usłyszonka, trzymajcie się i o właśnie, założyłem drugi kanał, więc możecie wpaść, bo tam także filmy będą się pojawiały. No i cześć!